Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty w T B N Polska. Specjalne wydanie podsumowujące w dzisiejszym programie Perspektywy z daleka i z bliska. Katarzyna Glanc-Tarczewska, zapraszam. Naszą misją jest promowanie wartości chrześcijańskich, a minione dwanaście miesięcy obfitowały w wyzwania i sukcesy, które dziś chcemy Państwu przybliżyć. W zeszłym roku wyemitowaliśmy ponad sto dwadzieścia nowych odcinków naszych produkcji. Wśród nich znalazły się takie programy jak Niedziela dwudziesta, Zoe Chcesz tu być,
Tarczą jest wiara. Skąd się bierze wiara? Z powodu tego, co usłyszałeś dzisiaj. Masz wiarę. Jeżeli utrzymasz i jeszcze rozważysz te fragmenty Pisma, to zmienisz myślenie i będziesz widział siebie zwycięzcą.
Po prostu mądrze
Żyjmy tak, żebyśmy widzieli perspektywę wieczności. Żebyśmy nie stracili z naszych oczu perspektywy wieczności, która trwa na wieki.
oraz wiele innych, w tym również program Perspektywy z daleka i z bliska, który jest współfinansowany z Programu Rozwoju Organizacji Obywatelskich Narodowego Instytutu Wolności. Zrealizowaliśmy także wywiady z zespołami takimi jak Hillsong London,
I think I would come back to your first question, and for me, everything comes back to trusting God.
Myślę, że wrócę do twojego pierwszego pytania. Dla mnie wszystko sprowadza się do zaufania Bogu.
Trusting God through, through the good seasons, through the tough seasons.
Zaufania w tych dobrych i tych trudnych momentach życia.
T G D,
My też się uczymy troszeczkę inaczej podchodzić do rzeczy, że nie definiujemy siebie na podstawie szyldów czy na podstawie przynależności wyznaniowej, tylko swoją tożsamo-, swoją tożsamość odnajdujemy w Chrystusie.
Mocni w Duchu
Pokazać, znaczy Jezusa, który żyje, ludziom po, po prostu, którzy przychodzą do kościoła i gdzieś taka jest taka rutyna, prawda, w tym przychodzeniu do kościoła i nagle oni czegoś tam doświadczają.
oraz inspirującymi gośćmi, jak ksiądz kardynał Grzegorz Ryś
Więc to pokazuje też taką otwartość, która jest po wszystkich stronach tej naszej szerokiej wspólnoty chrześcijańskiej. Ona mnie bardzo cieszy.
czy Franklin Graham.
Ale bycie baptystą cię nie zbawi.
Nie zbawi cię bycie zielonoświątkowcem, ani katolikiem, ani prawosławnym. Potrzebujesz do tego osobistej relacji z Bogiem poprzez wiarę w Jego Syna Jezusa Chrystusa.
Na naszej antenie nie zabrakło również produkcji tłumaczonych, takich jak Boże Rozwiązania,
Że ponieważ uczyniłeś to, a nie oszczędziłeś syna Twego jedynego, będę Ci błogosławił i dam Ci potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie.
Zwolnij tempo,
Oto czym tak naprawdę jest zwolnienie tempa. Pielęgnowaniem żywej, rozwijającej się i bezwzględnie szczerej miłości do Boga.
Jak Jezus odmienił wszystko
Czy wielu ludzi podawało się za Mesjaszy? Jak się okazuje, trochę ich było. Wiemy na przykład, że Jan Chrzciciel był postrzegany jako kandydat.
oraz programy wykorzystujące sztuczną inteligencję. Joel Osteen, Jesteś silniejszy niż myślisz
Jak zaprosić Boga do tej trudności? I to widzieliśmy u ciebie. Stoczyłaś dobry bój wiary.
i T D Jakes, Sezon przygniatania.
Poprzez przygniątanie Bóg może przemienić doświadczaną przez ciebie presję w nową moc.
Promowaliśmy polskie fundacje charytatywne, emitując ponad tysiąc pięćset spotów promocyjnych na naszej antenie. My dorośli jesteśmy zobowiązani do pomocy dzieciom. Czas Wolności to fundacja, która pomaga ofiarom przemocy seksualnej. Otaczając opieką, pomaga radzić sobie z traumą. Tylko z Waszą pomocą więcej dzieci będzie miało szansę na powrót do normalnego, bezpiecznego dzieciństwa. Wspieraliśmy między innymi Dom Aniołów Stróżów, Fundację Iskierka oraz wiele innych inicjatyw. Objęliśmy patronaty nad ważnymi wydarzeniami, takimi jak Międzynarodowy Festiwal Kolęd i Pastorałek, Polski Sierpień czy Konferencja G L S. Jeśli chodzi o rozwój naszej infrastruktury, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dobudowaliśmy studio o powierzchni osiemset szesnaście metrów kwadratowych, dodatkowe piętro z przestrzenią administracyjno-montażową, a także zainstalowaliśmy windę zapewniającą dostępność dla osób z niepełnosprawnościami. Dzięki wsparciu naszych darczyńców wykonaliśmy też częściowe ocieplenie budynku oraz oddaliśmy do użytku nową, ergonomiczną przestrzeń biurową.
Obfity rok, prawda? Bardzo, tak. Bardzo pracowity.
Mamy w planie też nowe produkcje, prawda?
A ty nowych to ty powiedz.
To, to będzie produkcja Między Słowami.
Wiele się kryje między słowami. One się ukażą w naszym nowym programie Dla kobiet kobietach.
Tak bardzo skupiona przede wszystkim na tym, żeby pomóc polskim kobietom.
Rozwój duchowy i osobisty w rozmowach z doświadczonymi kobietami. Dotykamy tematów, które mają znaczenie od codziennych wyzwań
Myślę, że to będzie coś, co naprawdę zachwyci Was,
Ja myślę, Ilonka, że widzowie e, usłyszeli ten tytuł jakiś czas temu, kiedy nagrywaliśmy siedem lat T B N u i wcale nie jest tak, że ta produkcja jest przed nami.
duchowego rozwoju. Starsze znajdą przyjaciółkę, a młodsze nowe autorytety. Między słowami już wkrótce w T V N.
My zrobiliśmy z tobą formatowy odcinek. Pracowaliśmy mocno nad tym, żeby...
żeby dobrze wyszło. <laughs>
Nie wiem, pracowaliśmy nad tym, żeby ten format, charakter Ilony programu był taki ludzki, po prostu dla was, kobiet. I nie dlatego, że my mężczyźni nie potrzebujemy pomocy, ale czasami kobiety zamykają się, jak ty to mówisz. Kiedyś kobiety spotykały się na, na, jak to się, na darciu pierza i rozmawiały.
Darciu pierza. I one, tak, i tego bardzo potrzebowały. Ostatnio mi znajoma psychoterapeutka powiedziała, wiesz, dlatego właśnie, że się spotykały, że rozmawiały ze sobą, yy, dzieliły się swoimi problemami, te, co te mądrzejsze dawały odpowiedzi na te problemy, one nie potrzebowały terapii.
Tak.
To jest tak ważne, a my dzisiaj się zamykamy w domach, zamykamy się w sobie, nie rozmawiamy ze sobą. Potrzebujemy rozmawiać ze sobą. I co jest jeszcze takie cenne, ja ostatnio sobie tak rozważałam w swojej głowie, czego człowiek najbardziej potrzebuje, żeby te życie przeżyć dobrze. I przyszła do mnie odpowiedź, jak myślisz?
Dobrego męża kobieta potrzebuje.
<laughs> Nie, <laughs> jak nie ma męża, to będzie złe życie, to niekoniecznie tak jest. Mądrości. Mądry człowiek, który naprawdę ma mądrość, mądrość, nie mówię o inteligencji, ale dobrze, kiedy to idzie w parze, mądry człowiek potrafi wyjść z każdej opresji, poradzi sobie w każdej sytuacji.
Tak. Mhm.
I te programy chciałabym, aby były właśnie nasycone taką mądrością, aby przez gości, które będę zapraszała, aby wypływała ta mądrość, aby przez tych gości wypływała ta mądrość, abyśmy tą mądrością mogli się z Państwem dzielić.
A jeszcze jest jedna, bo planujemy kilka produkcji, ale o tej jednej wspomnieliśmy, więc powiedzmy...
To jest moja najukochańsza produkcja, dlatego że bardzo też lubię dzieci. I to jest produkcja Maluchy i Pogaduchy. Coś wspaniałego. Powiem Państwu, że praca z dziećmi jest najbardziej przyjemną pracą. Ktoś mi kiedyś powiedział, że praca z dziećmi i praca ze zwierzętami to jest najtrudniejsza praca.
I to powiedzieć, że tak jest w telewizji.
Tak jest w telewizji, ale nie w naszej telewizji. W naszej telewizji z dziećmi pracuje się po prostu znakomicie.
Tak.
Dzieci są cudowne, Dzieci nie potrzebują make-upu, <laughs> dzieci wypiją łyka wody, zjedzą banana i są gotowe dalej do pracy. I są takie naturalne, są takie radosne, mają cudowną energię na sobie i powiem Państwu, jestem naprawdę zauroczona tym, tą produkcją i tą pracą z naszymi maluchami. Ta szczerość ich, to rozumienie zupełnie inne, ta prostota. I myślę, że nie bez powodu w Biblii mamy taki cudowny werset, który mówi: bądźcie jak dzieci. Dzieci są szczere, dzieci są autentyczne. Gdyby dorośli byli tacy jak dzieci, tacy szczerzy, tacy autentyczni, bez drugiego dna, świat byłby piękniejszy.
Na pewno.
To będzie piękna produkcja. Ja myślę, że ona y, będzie top
Of the top.
of the top w naszej telewizji.
Wydarzyło się dużo więcej. Powiedzmy sobie o...
Konferencje.
No właśnie.
Byliśmy organizatorami konferencji.
Mhm.
To były dwie konferencje, tak?
Tak.
Jedna z nich to
Dekor. Typowy szczyt biznesowy.
To była ważna konferencja, ponieważ podkreślaliśmy w biznesie wartości. Biznes powinien mieć wartości.
Tak. Powinien mieć też dobre przykłady i chcielibyśmy te przykłady w postaci konkretnych osób przedstawić w naszej telewizji wkrótce. Druga konferencja to jaka była?
Polska zbawiona.
A to już niedawno się zadziało. I dlaczego ta konferencja? Bo mieliśmy w sercu skupić się na tym, żeby każdy Polak doświadczył Ewangelii, która zbawia. Celem chrześcijaństwa i celem T B N u jest zbawienie każdego Polaka. Każdego. I dziecka, i osoby dorosłej.
Kochani widzowie, pożegnaliśmy poprzedni rok z wdzięcznością i nadzieją. Dzięki pomocy darczyńców możemy realizować naszą misję, nieść przesłanie nadziei, wiary i miłości oraz wspierać polski Kościół. Bądźcie Państwo z nami, bo Wasza obecność jest naszą najlepszą motywacją do pracy. Do zobaczenia.